Witajcie, bracia i siostry, w Jezusie Chrystusie. Witam wszystkich z miłością w sercu. Niech będzie pochwalony Ojciec Niebieski, Jezus Chrystus i Duch Święty, teraz i zawsze. Miłość Boga Ojca Wszechmogącego niech będzie z nami. Drodzy w sercu Jezusa, bracia i siostry, z wdzięcznością i miłością módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, dziękuję Ci, że w swej dobroci obdarzyłeś mnie rodziną. Dziękuję za wszystkie dni spędzone z moimi najbliższymi. Dziękuję za wszystkich, których kocham. Proszę, błogosław mojej rodzinie i pozwól, by wstawiał się za nami święty Józef, najlepszy opiekun świętej rodziny z Nazaretu. Święty Józefie, proszę, czuwaj nad moją rodziną. Czuwaj nad moją rodziną z nieba. Ty potrafiłeś uratować świętą rodzinę przed każdym niebezpieczeństwem. Pomogłeś w ucieczce przed Herodem. Znalazłeś schronienie w Betlejem. Opiekowałeś się Maryją i maleńkim Jezusem. Proszę, przez wzgląd na Twe oddanie dla Maryi i Jezusa, opiekuj się moimi najbliższymi. Chroń nas od wszystkiego, co złe, wszystkiego, co może zagrozić naszym ciałom i duszom. Proszę, święty Józefie, jeśli w naszej rodzinie kiedykolwiek pojawią się konflikty i nieporozumienia, przybądź nam z pomocą. Pomóż nam, byśmy zawsze potrafili powstać z upadków, byśmy zawsze byli gotowi do wybaczenia.
Napełniaj nas wiarą. Otwórz nasze serca, byśmy nigdy nie zbłądzili, nigdy nie oddalili się od Pana Boga. Pomóż nam, rodzicom i dziadkom, brać z Ciebie wzór, byśmy byli najlepszymi opiekunami najmłodszych w naszej rodzinie, by nasze dzieci i wnuki wzrastały w domu pełnym wiary, miłości i szacunku. Święty Józefie, miej w opiece również dusze wszystkich zmarłych w naszej rodzinie. Otaczaj ich swą modlitwą. Proszę, bądź przy nas w każdym dniu. Módl się za nami codziennie i pomóż, byśmy wszyscy spotkali się w Królestwie Bożym. Amen. Bracia i siostry, niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen. Niech dobre myśli będą przy Tobie, niech będą wypełnione modlitwą. W sercu Bożą miłość masz, która Cię chroni. Niech Ojciec Niebieski, Jezus Chrystus z Duchem Świętym zawsze Cię wspiera. Bóg zapłać za wysłuchanie i wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Duch Święty Modlitwy. Niech Ci Bóg wynagrodzi Twoje dobre serce. Niech miłość Jezusa prowadzi nas przez życie. Zostań z Ojcem Niebieskim, Jezusem Chrystusem i Duchem Świętym. Szczęść Boże.